Witam Was bardzo serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja nazywam się Karola, a to film z serii 15 minut na jogę. Dziś będziemy wzmacniać brzuch. Jesteśmy internetową szkołą jogi, a ponieważ uważamy, że joga powinna być dostępna dla każdego, działamy na zasadzie dobrowolnych wsparć. Jeżeli chcesz nas wspierać, to w opisie tego filmu znajdziesz wszystkie niezbędne informacje. Oczywiście będzie nam bardzo miło, jeżeli subskrybujesz nasz kanał oraz dasz łapkę w górę. Zacznijmy. Usiądźmy sobie wygodnie w siadzie skrzyżnym i przez chwilę skupmy się na sobie, na swoim ciele, poczujmy siebie. Zróbmy głęboki wdech i wydech. I od tego momentu przez całą dzisiejszą praktykę starajmy się oddychać przez nos i kierujmy powietrze do żeber. Z kolejnym wdechem złączmy dłonie na mostku. Płynnie splećmy koszyczek i przenieśmy ręce w górę nad głowę. Mostek delikatnie do przodu i spójrzmy w górę na sufit. Z wydechem odwrotny ruch. Koszyczek w swoją stronę, zaokrąglone plecy. Wdech do góry. Wzrok na sufit, wydech w dół i wzrok w kierunku pępka. Jeszcze jeden wdech i miękko wydech. Wdech do góry, koszyczek nadal wnętrzem do sufitu i teraz z wydechem skłon boczny w lewo, wdech do góry i wydech skłon boczny w prawo. Wdech do góry, jeszcze po razie wydech, wdech i miękko wydech. Wdech do góry, rozplecione ręce, wydech skręt w lewo, prawa ręka kolano, lewa ręka tył. Tu wdech, wyciągamy się, wydech, dokręcamy. Wdech, powrót do centrum i wydech, zmiana strony. Tu wdech, rośniemy, wydech, dokręcamy. Ponowny wdech do centrum i z wydechem dłonie, mostek spleciony w ciasny koszyczek, parę razy w prawo, parę razy w lewo.
Możemy połączyć to z oddechem albo po prostu skupić się na tym, żeby nadgarstki poważnie się rozgrzały. No dobra, wdech do góry i wydech dłonie, mata. Przejdźmy sobie do klęku podpartego. W tej pozycji ustawiamy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I parę razy wdech wklęsłe plecy, delikatne spojrzenie ku górze i wydech zaokrąglony. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech. I z wydechem, uwaga, proste plecy. Teraz z kolejnym z kolei wdechem unieśmy prawą nogę w górę. I z wydechem przyciągamy kolano do klatki, zaokrąglamy plecy i próbujemy tak jakby czołem dotknąć do kolana. Wdech, ponownie noga wędruje do tyłu i tu prostujemy plecy. I to są nasze dwa ruchy, które powtórzymy z oddechem. Wydech, kolano do czoła, zaokrąglamy się. Wdech, przeciągamy. Wydech, spróbujcie aktywizować tu mięśnie brzucha, poczuć, jak one pracują. Wdech, wydech. Oczywiście pracuje tu również mięsień uda. Wdech, czworogłowy. Wydech, wdech. Ostatni raz przed nami. Wydech. Już tylko wdech, przeciągnięcie i z wydechem odstawiamy nogę. No dobra, to druga strona. Noga do góry, wdech i z wydechem kolano do czoła, zaokrąglamy się. Wdech, przeciągamy i wydech, zaokrąglamy. Powinno być ciężko. Wdech, może się okazać, wydech, że nie dotkniemy czołem do kolana, to nie szkodzi. Wdech, ale szkodzi, jeżeli możemy dotknąć, a tego nie robimy. Wydech. Ostatni raz. Wdech, wydech. Już tylko wdech i z wydechem odstawiamy. Zróbmy dodatkowy wdech. Z wydechem usiądźmy na piętach i przenieśmy ręce przed siebie. Chwila rozluźnienia, pozycja dziecka. I z kolejnym wdechem do klęku podwińmy palce stóp i z wydechem do psa z głową w dół. Ustawmy stopy na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. Możemy przez chwilę pouginać prawą, lewą nogę, tak żeby się poczuć dobrze w tej pozycji, bo wykorzystamy ją z powrotem do tego, żeby trochę wzmocnić nasz brzuch.
Jak już poczujecie, że pozycja jest dla Was wygodna, wyprostujcie nogi tyle, ile można, opuśćcie pięty tyle, ile można. I z kolejnym wdechem uginamy prawą nogę w kolanie i przyciągamy stopę do pośladka. No i to jest nasza pozycja wyjściowa. Teraz z wydechem przenosimy ciężar ciała do przodu, przenosząc kolano w przód, jednocześnie zaokrąglamy plecy i próbujemy czołem dotknąć do kolana. Wdech, wycofujemy się delikatnie. Wydech, przyciągamy kolano do czoła. Wdech, czyli bardzo podobny ruch do tyłu. Wydech, wdech, jeszcze dwa razy. Wydech, wdech, ostatni raz, wydech, wdech i z wydechem odstawiamy nogę. Tu dodatkowy wdech, wydech, i jeszcze jeden wdech. Ok, i wydech. No to druga strona, lewa stopa do pośladka, wdech. I z wydechem przenosimy ciężar ciała w przód, przyciągamy kolano do czoła, zaokrąglamy się. Wdech, delikatnie wycofujemy. Wydech, tyle ile można w przód. Wdech, w tył. Wydech, wdech. Jeszcze dwa razy. Wydech, wdech. Ostatni raz. Wydech i wdech. Z wydechem odstawmy nogę. Zróbmy tu wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odłóżmy kolana na matę. Teraz stopy na jedną stronę, kolana na drugą stronę i siedzimy na macie. Przed nami pozycja w leżeniu. Z wydechem połóżmy się na macie i unieśmy nogi w górę. Połóżmy teraz dłonie tuż przy kolanach. I teraz próbujemy się ze sobą siłować. Kolana wędrują do nas, a ręce nie pozwalają. I zostajemy. 1, 2, nasz dół pleców przyklejony do maty. 3, 4 i łagodnie 5 z wydechem rozluźniamy. Chwyćmy pod kolanami i parę niewielkich kołysek przód, tył, broda przyciągnięta do mostka. Jeżeli jest to możliwe, nie bolą plecy, z kolejnym większym rozmachem unosimy się w górę i zatrzymujemy w pozycji małej navasana. Czyli przyciągamy kolana do klatki, mostek do przodu, do ręce, trzymają pod kolanami i staramy się utrzymać ten kształt. 1. Barki rozluźnione. 2.
3, spokojna twarz. 4 i łagodnie 5. Z powrotem z wydechem kręg po kręgu połóżmy się na macie. Nogi zostają tak jak były. Ręce unosimy w górę. I teraz zaczniemy samą pracą nóg. Z wydechem. Prawa stopa wędruje do maty, noga tak samo ugięta pod kątem prostym w kolanie jak przedtem. Dotykamy i wdech, wracamy. No to lewa. Wydech i wdech, powrót do pozycji początkowej. To taki robak, taka stonka. Wydech, prawa, wdech do góry i wydech, lewa. Dotykamy palcem i unosimy w górę. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z waszym odcinkiem lędźwiowym. Nie chcemy, żeby był bardzo mocno uniesiony i nie daj Boże, nie chcemy, żeby bolał. Staramy się docisnąć plecy. Dobra, teraz będą ręce. No to opuszczamy lewą rękę za siebie z wydechem i wdech, wracamy. No to prawą. Wydech i wdech, wracamy. Umiemy ręce, umiemy nogi, to połączymy, bo tak wygląda pełne to ćwiczenie. Prawa noga, lewa ręka po przeciwnej. Nie ma znaczenia, którą opuścicie, byle było po przeciwnej. Wydech do maty, wdech do góry. No to zmiana strony. Wydech, wdech. Miękki ruch. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Spokojny ruch. Wdech, wydech. Stabilizacja odcinka lędźwiowego. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. To jeszcze po razie. Wydech, wdech, wydech. Okej. I wdech. Chwyćmy pod kolanami i znowu kilka małych kołysek. Broda do mostka, zaokrąglone plecy, parę razy przód, tył. Jeżeli poczujecie się na siłach, no to jak poprzednim razem wdech do góry, wydłużamy się. Z powrotem ustawiamy piszczele równolegle do ziemi, przyciągamy uda jak najbliżej do klatki piersiowej, wydłużamy plecy, opuszczamy barki, długa szyja. No taka mocna pozycja to jest. Tu możemy zostać, bądź wyciągamy ręce przed siebie i zostajemy. 1, 2, spokojny oddech, 3, 4, I 5. Z wydechem przechwytujemy i kręg po kręgu kładziemy się na macie. Zróbmy tu taki odpoczynkowy wdech i wydech. Ręce szeroko, parę razy kolana w jedną, w drugą stronę, bardziej dla rozluźnienia niż dla pracy. O. Czasem pozycja navasana, czyli ta, która była przed chwilą, potrafi obciążać plecy, więc warto jest też koncentrować się na tym, jak one się czują i jakby co odpuszczać. No dobra, ostatnia próba. Chwytamy pod kolanami, kilka małych kołysek przód, tył, jedna większa wdech. No i wykorzystamy naszą nawasanę, żeby jeszcze mocniej popracować. Ręce trzymają intensywnie. Ramiona też pracują. Mostek do przodu, barki opuszczone, długa szyja. I uwaga, prawa noga, wdech, prostujemy i wydech, uginamy. Lewa wdech, prostujemy i wydech, uginamy. Dobra, prawa wdech, wydech. Lewa wdech, wzrok patrzy sobie wydech na stopę, która się unosi, wdech, a jak ona tam nie unosi się, wydech, to sobie ją tam wyobrażamy i tam patrzymy, wdech. Dzięki temu wydech, kręgosłup będzie wydłużony, wdech, wydech, wdech, po razie jeszcze wydech, ostatni wdech i wydech, no i lewa wdech i wydech, rozluźniamy. No dobra, to teraz przejdziemy do pozycji deski. Od razu przejdźmy. Hop, i dzisiejszą deskę zrobimy na przedramionach, co oznacza, że najpierw położymy się na brzuchu. Można się poprawić, ale nie trzeba. Dłonie pod barkami, zadarte palce stóp. I teraz zbieramy się w sobie i unosimy całe ciało w górę. Uwaga, nie chcemy wypinać się do sufitu, nie chcemy też, żeby biodra opadały w dół. Chcemy, żeby ciało tworzyło jedną linię. No i zostajemy. 1, 2, 3, spokojnie oddychamy. 4, okej, i 5, odkładamy kolana, odkładamy brzuch, dłoń na dłoń, czoło na dłonie, dodatkowy wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech. Powtórzymy. Jeżeli czujecie, że to już za dużo, powtórzcie deskę na kolanach, czyli ten sam wariant, ale unieście się tylko na kolanach. Macie siłę? Kolana w górę. 1. Obiecuję, że to już ostatnia pozycja wzmacniająca. 2. Utrzymajmy ją. 3. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z waszymi biodrami. 4. Ciało tworzy jedną linię, a przynajmniej mamy taką nadzieję. I 5. Z wydechem opadamy w dół, żeby trochę się rozluźnić. Unosimy się w górę do pozycji sfinksa, czyli barki są nad łokciami. Gdyby bolał odcinek lędźwiowy, to troszkę do przodu dłonie. A jak nie boli, to centralnie. Łokcie pod barkami. I tu przez chwilę takie wyciągnięcie. Zwróćcie uwagę, czy się nie zapadacie w barkach. Nie straciliście szyi. No chcemy ją odzyskać, wyciągnąć. Przez chwilę zostańmy. Tu przepięknie rozciąga się nasz brzuch, który dziś pracował, więc warto go teraz trochę rozciągnąć. I z wydechem delikatnie opadamy w dół, odpychając się od maty. Na wdechu do góry siadamy na piętach balasana. No i też chwilka takiego rozluźnienia. Okej. Łagodnie z wdechem unieśmy się już w górę i usiądźmy w siadzie skrzyżnym. Przez chwilę skoncentrujmy się na swoim ciele. Zauważmy oddech. Kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszą praktykę. Namaste. Mam nadzieję, że poczuliście trochę wyzwania i mam nadzieję, że Wasze mięśnie zapracowały. Dajcie znać, jak Wam poszło w komentarzach. No i pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. Dzięki raz jeszcze. Do zobaczenia.